Jest tam również kamera, także będzie można przesyłać pozdrowienia. Tak samo tam jest kamera, gdzie można wysyłać witania ukraińskim wojskowym. Nie może pojąć nienawiści. Czy nikt jej nie zatrzyma? Czy cud się ten nie ziści? Wokół bezdenna rozpacz, zniecana rękami zbrodni. Czy nikt tu nie pomoże? Czy trwać to będzie jeszcze sto dni?